Dziś meldujemy się na zupełnie nowym łowisku, na którym jeszcze nie byłem, choć miałem w planach, żeby się tutaj pojawić. I dzisiaj moje wędkarskie marzenie się ziści. Dziś pływamy z Grzegorzem na zupełnie nowej jednostce pływającej, no i badamy nieodgadnione wody w poszukiwaniu generalnie sandaczy. A to nowe łowisko to jezioro Nyskie, nazywane również Głębinowym, czy też po prostu zbiornikiem Nysa. To zbiornik zaporowy, retencyjny, utworzony na Nysie Kłodzkiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Ma aż dwadzieścia kilometrów kwadratowych powierzchni, a jego średnia głębokość to od pięciu do piętnastu metrów. I co ważniejsze, w wielu miejscach nie brakuje tu spadków i załamania dna, co dla nas, poszukiwaczy drapieżników, jest wymarzoną sytuacją.
Wiesz co, Piotruś, staniemy sobie tutaj w okolicy tych barek, bo jednak wybierany materiał z dna zawsze podnosi jakiś pokarm. Zawsze będzie się tu kręciła drobnica i tutaj liczę na sandacza. Zobaczymy, może akurat. O, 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 piękna ryba.
Tego dnia towarzyszyła nam piękna, słoneczna pogoda i bardzo wysokie temperatury. Pogoda zupełnie nie nadająca się na sandacze, według książek i wędkarskich porzekadeł, ale chcieliśmy udowodnić, że piękne sandacze można łowić bez względu na pogodę.
E, tutaj jest pięć metrów, tam jest dołek jakiś. Generalnie tutaj dookoła widziałem, że ryby się kręcą.
O, raczek!
Miałeś? Miałeś, miałeś?
Był to de facto mój pierwszy wyjazd na sandacze w tym roku i testowanie zupełnie nowego zestawu i nowego wędziska, które już po pierwszych kilku rzutach wydało mi się idealnym wyborem, ale musiałem je odpowiednio poczuć, jak pracuję pod przynętą, dlatego też zacząłem od nieco cięższych główek na poziomie szesnastu czy piętnastu gramów. Szybkie obstukiwanie dna nie przynosiło jednak rezultatów, więc zmieniłem taktykę. Postawiłem na płynną pracę wędziskiem i płynne podbicia bez bardzo dynamicznego podszarpywania.
Generalnie najpierw rzuciłem kilka razy inwaderem, bo jest to rodzaj przynęty, która naprawdę zawsze przynosiła mi bardzo fajne efekty, więc yy, najpierw zacząłem od niej, a teraz z powrotem przeszedłem na Pleasure Shad. Na Invadera jeszcze mamy troszeczkę czasu. Jak wyjdzie jeszcze mocniejsze słońce, wtedy ja idę w czarne Invadery. Na tą chwilę spróbujemy Pleasure Shad.
Nie dajcie sobie wmówić, gdy ktoś będzie przekonywał was, że wędkarstwo to nudny sport. Nic z tych rzeczy, a to, co czasami dzieje się nad wodą, potrafi zaskoczyć nawet po wielu latach spędzonych z wędką w ręku.
Zmieniam przynętę. Idę w perłę, białą perłę, która być może będzie e, troszeczkę lepiej prowokowała sandacze. No i zobaczymy. Bolenie cały czas kuszą, cały czas denerwują swoją obecnością, ale trzeba poświęcić się chwilę jednak sandaczom.
Przy sandaczach często brania są niezwykle elektryczne i musicie być bardzo skupieni, bo gdy poczujecie to branie na swoim wędzisku, to jest już po prostu za późno.
Siedzi! Wiedziałem! Podbiorę ci.
Ładny sandaczyk.
Dokręć mu ten hamulec, nie dawaj mu tak. <laughs> Patrz, odpięty. <laughs>
Zaliczone. Jest piękny, nierekordowy, ale piękny sandaczyk.
Twój pierwszy Otmuchowski. E, przepraszam, Nyski.
Otmuchowski pierwszy. Nyski pierwszy. Nowe wędzisko rozdziewiczone, sandaczowe, więc wszystko się zgadza. Buziak i zaraz wraca do wody.
I okazuje się, że perełka zrobiła jednak e, różnicę. Jak widzicie, trochę inaczej ją uzbroiłem. Ona jest, e, nie jest uzbrojona e, równolegle. Ten hak jest wystawiony nieco mocniej. Przy sandaczach nie ma to takiego znaczenia, e, jeżeli chodzi o długość trzonka, czy będziecie zbroili tak jak typowo przy e, szczupakach, równiutko. Tu nawet ten krótszy hak nie robi Wam żadnej wielkiej szkody, ponieważ sandacze generalnie atakują od przodu, od główki. E, dlatego też przeze mnie nieco mocniej wystawiony hak i sukces. Spróbujemy teraz czegoś innego. Może uda się popłynąć w miejsce, gdzie będzie bardziej rokowało pod kątem szczupaków, bo brania sandaczowe lekko zgasły, a potem wrócimy tu ewentualnie, by spróbować swoich sił nieco później. Czekaj, czekaj, Grzesiu! Tam!
Po sandaczach przyszedł czas na poznanie nieco lepiej tej wody i odwiedzenie typowo szczupakowych miejsc, które mieliśmy nadzieję otworzą nam jezioro Nyskie na inne gatunki ryb. I powiedzmy sobie wprost, nie była to typowo szczupakowa pogoda, ale nie można też powiedzieć, że woda była martwa, bo niemal wszędzie dookoła chlapały się bolenie żerujące na drobnice.
Podpłynęliśmy nieco bliżej trzcin. Są tutaj dosyć głębokie trzciny, więc z powodzeniem możecie łowić na wsady, czyli umieszczać waszą przynętę jak najbliżej e, trzcin. Jeżeli tam jest wystarczająca głębokość, to możecie liczyć na to, że szczupaki stoją pyskami po prostu do góry, e, czyhając na to, co z tych trzcin traw e, spadnie im do wody i niemal natychmiast atakują. Dlatego przy łowieniu na wsady bardzo istotne jest, żebyście jak najbliżej podawali przynętę trzcin, to raz, a dwa, od razu zamykali kabłąk w waszych kołowrotkach, ponieważ bardzo często ten atak następuje dosłownie natychmiastowo. Kiedy tylko przynęta pojawi się w wodzie, następuje atak. Warunek konieczny, dość głębokie trzciny. Bolo. Tam był bolek. Ale bolo.
Co to był za Tak! To było, to było coś. Uważaj, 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 uważaj.
Wow!
No, takiego czegoś to ci aż zazdroszczę. Dobre to było. O stary. Masz dzisiaj farcika, nie?
Mam dzisiaj farcika. Pierwszy boleń na gumę w życiu. Jeszcze mi się to nie zdarzyło. Zobaczcie, co się stało z gumą, jak została zniszczona po prostu przez e, bolenia. Naprawdę ładny boleń.
Jest, jest. Siedzi. Szczupły. Dawaj go do podbieraka od razu.
Piękny!
Nie! Co to stary było teraz?
To był naprawdę ładny szczupak. siedemdziesiąt plus.
Co to teraz było? Ty, najlepsze jest to, że zabrakło tyle, żeby wpadł nam do podbieraka.
Tak, ale nawet jak się wypiął, to już prawie go miałem, ale odpłynął. Dobra, coś w podbieraku na szczęście jest, zaraz prezentacja. Komar siadł ci na obiektywie. Ło, to jest naprawdę fajny boleń. Taki sześćdziesiąt też, koło siedemdziesięciu centymetrów.
O, lepiej, lepiej.
Ale jaki gruby, silny. Naprawdę fajna rybka. Boleń teraz chwilę odpocznie w podbieraku i wraca do wody. Że mi się gorąco zrobiło, stary. To był ułamek sekundy, jak on wyskoczył. Ja już praktycznie pod samą łódką, przecież to na krótkim dyszlu yy, miałem, to przynęty widziałem i nagle paszcza, fuo, pach! No, atak niesamowity. Była guma zniszczona totalnie, więc teraz bardzo ciekawa przynęta, na którą jeszcze co prawda ryby nie miałem, ale wiem, że jest jedną z twoich ulubionych e, przynęt z wymiennym ogonkiem, w fajnych szczupakowych kolorach, e, którą możecie oczywiście również dociążyć, bo to jest dość e, lekka przynęta, ona dość wysoko pracuje, ale wystarczy, że założycie tutaj oliwkę, co ja też zresztą za moment uczynię i macie fajny zestaw do obławiania nieco głębszych miejsc.
Tak, ja w Szwecji połowiłem bardzo dobrze na to. Ważne jest to, żeby gdy przywiesimy oliwkę, przywieszamy ją na oczku woblera, a agrafkę zapinamy za oczko, a nie za oliwkę. Nie dzielimy agrafki i oczka oliwką.
Był naprawdę był fajny ten szczupak, ładny, grubiutki. To był taki ponad siedemdziesiąt centymetrów. To już taki, no ładny szczupak, filmowy.
Filmowy.
Oj, tam jakieś zielsko jest.
Po tych niespodziewanych emocjach wróciliśmy więc do obławiania kolejnych miejscówek, ale okazuje się, że to nie miał być wcale jeszcze koniec tego, czym Jezioro Nyskie chciało nas, a konkretniej mnie, zaskoczyć.
Stary, ale robisz robotę dzisiaj, nie?
Może nie taki jednak duży, jak myślałem. Kapotnik! Nie trafił! <laughs> Wymiar jest! Może nie do końca tak zapięty, jakbym sobie tego życzył, ale nie będę wybrzydzał. Szczupak zaliczony. Sandacz, boleń, szczupak. <laughs> Brakuje mi jeszcze dzisiaj tylko okonia i mogę wracać do domu.
I suma.
Buziak. I do wody.
I co o tym sądzisz? A jest trochę drobnicy.
Mamy dwa jakieś nie za duże łuki.
No, no wiesz, to są, to są łuczki.
Idzie pieseczek. Hał, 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 hał. To jest duża ryba.
Kolego, wiesz co to jest?
Poszedł.
To co to było?
To jest sumek. Raz, że trzepanie. Dwa, zostawił śluz. Ewidentnie śluz na zestawie, który wam mówi, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Sumek.
Tak na moje mniej więcej półtora metrowy sumek i gdybym rzeczywiście wyholował go z sukcesem, to uwierzcie, że ten dzień mógłbym zapisać jako prawdziwy komplet. No, rzecz jasna, brakowało jeszcze okonia, ale na poszukiwanie ich zabrakło także czasu, choć na Jezioro Nyskie z pewnością z Grzesiem jeszcze wrócimy.
Grzesiu, bardzo ci dziękuję za twoją gościnę na Nowej Łodzi. Dobre wyniki na Nowej Łodzi to zawsze jest dobre wejście w sezon.
Znaczy się, pierwsze ryby już na łodzi były, bo jak sam wiesz, byłem tu parę dni temu i sandacze już piękne wyjechały. No, mam nadzieję, że wybierzemy się już niebawem na kolejną wyprawę.
Na szczęście Grzesiu nie ma mi tego za złe, więc powiedział, że jeszcze kiedyś mnie zabierze na ryby i wspólnie powędkujemy, a teraz wybieramy się na spotkanie z Justynem Kołkiem. Zapraszam. Witaj, Justynie.
No cześć Piotrze, miło Cię widzieć.
Wzajemnie. W końcu w lesie. Mimo tego, że jest bardzo sucho, to grzyby już są.
Wiesz co, nie jest bardzo sucho, ale widzę, że tutaj dość dużo już nazbierałeś kurek.
Tak, pojawiły się w ostatnim czasie dość licznie.
Wiem, wiem, Beskidy właśnie zaroiły się w kurki faktycznie i może być ich teraz bardzo dużo.
A co w dzisiejszym odcinku?
Właśnie o kurkach, ale opowiem Ci pewne ciekawostki Do czego można te kurki też używać, nie tylko do jedzenia.
No to w takim razie idziemy. No i jest kolejne skupisko pieprzników, tyle, że to nie są pieprzniki jadalne.
Znaczy to jest taki jakby odmiany, to jest pieprznik blady. Troszkę już tu jest wysuszony, bo my jesteśmy z rana, ale później słońce na nich napiera i dlatego tutaj takie brzegi już są troszkę wysuszone. Ja widzę, że tam w koszyku masz kurki, te cieńsze. O widzisz, to to jest pieprznik ten popularny, pieprznik jadalny kurka.
Zawsze występują w dużych skupiskach. Od razu wyjaśnijmy, bo ja na samym początku powiedziałem, że to nie są pieprzniki jadalne.
Gromada.
Te grzyby są jadalne i można je zbierać i, e, i spożywać. Tyle tylko, że właśnie te kurki, o których mówiliśmy przed momentem, to jest nazwa jego pieprznik jadalny.
Tak, naukowo, pieprznik jadalny.
Obiecałeś, że dzisiaj opowiesz nieco więcej o innych zastosowaniach kurek.
Kurka jest grzybem bardzo poszukiwanym, bardzo popularnym. Jest na liście grzybów dopuszczonych do handlu i przetwórstwa w Polsce. Chętnie jest zbierana, czy w sklepach kupywana. Robi się z niego przeważnie, z niej przeważnie sosy, miksuje się, bo ona jest bardzo ciężkostrawna. Nie wiem, czy kiedykolwiek zauważyłeś, żeby kurka była zaczerwiona, jak to grzybiarze mówią, robaczywa. Nie. Nawet ich robaki nie ruszają. I ona często stosowana jest w celach leczniczych. Bardzo efektowna jest właśnie przy usuwaniu nieżytów jelitowych w naszym ludzkim organizmie. I często robi się z nią, ja ci tutaj pokażę, suszą ją, do tych celów ją suszą, mielą później i w ten sposób się spożywa właśnie na czyszczenie jelit, ale też się robi nalewki z niej i nalewkam też właśnie niszczy się właśnie te robale, które występują w naszym organizmie. Także widzisz, nie tylko do jedzenia, ale służy nawet w celach leczniczych i bardzo dużo teraz się jej w Beskidach w tym roku pojawiło i dalej będą, one aż do jesieni występują.
Ale to nie jedyne grzyby, nad którymi pochylimy się w dzisiejszym odcinku i ten drugi gatunek też ma coś związanego z żółtym kolorem.
Tak, to jest grzyb, który mylony jest z pewnym innym grzybem, w którym w ostatnim odcinku myśmy właśnie o nich mówili.
Bardzo tajemniczo, ale zaraz wszystko się wyjaśni.
Czas rozwiązać tę tajemnicę, o której mówiliśmy przed momentem. Mamy e, borowika żółtoporego.
Tak, on obecnie będzie się nazywał gorzkoborowik żółtopory. To będą nowe nazwy, a właśnie tutaj Ci pokażę, to jest ten, co myśmy już robili, borowik ceglastopory, też krasnoborowik w przyszłości. I zobacz, borowik ceglastopory, ceglaste pory, tak się to nazywa w grzybach. I na trzonie jest taki nalot czerwonawy, taka jakby taka łuseczka. Natomiast borowik żółtopory, tutaj nawet mamy przez ślimaki nagryzione, widzisz, jak ładnie wygląda? Ale pokażę Ci, jak wygląda od spodu. Tego weźmiemy. O! I zobacz. O! A ten ma jakie pory? Żółte. I obydwa po przecięciu, tam masz nożyk, daj mi nożyka, po przecięciu one się zabarwiają, granatowieją. On już troszkę jest przysuszony, ale widzisz tu obrzęk taki granatowy, natomiast ceglastopory intensywniej zmienia. On za chwileczkę będzie całkiem taki ciemny. To są grzyby właśnie niejadalne. Ten, on nie jest jakby trujący. Gorzkoborowik, sama nazwa, zepsuje po prostu potrawę. Najpierw y, trzeba sprawdzić, a później dopiero dodawać do potrawy, ale choćby się dodało do potrawy, nic się takiego nie stanie, bo tego nie zjemy, będzie gorzki. Nie dość, że nie jest ciężko trujący, to jeszcze jest bezpieczny.
Trzeba powiedzieć też, że młodsze osobniki mają dużo bardziej czerwoną, e, czerwony trzon.
Trzon. Widzisz, tu jest młody i zobacz, tutaj ma też takie czerwone, ale tu już na dole, przy ziemi. Natomiast z góry, jak jest dłuższy trzon, później się wydłuży, to jest żółty. Nie jest taki jakby nakrapiany, tylko jakby pędzlem pomalował. Taki czerwony odcień.
Zatem stawiamy tylko i wyłącznie na ceglastoporę, jeżeli chodzi o czerwoną nóżkę. Je można śmiało zbierać, śmiało jeść, tyle że trzeba się mocniej napracować troszeczkę w kuchni, żeby je ładnie oprawić. Dziękuję Ci bardzo.
No, również.
Zapraszamy do lasu i na kolejny odcinek.